Cześć, witam was bardzo serdecznie, widzowie, w nowej serii na tym kanale. Minecraft Survival. Ale dlaczego stworzyłem akurat taką serię? Otóż na polskim Minecrafcie oraz amerykańskim ciągle są jakieś różne rzeczy. Na przykład ciągle są nagrywane różne serwery, na przykład jak pokonałem tego gracza na Anarchia SMP, znaczy Anarchia GG czy coś. No akurat są różne dramy, no i akurat na modach. Ja myślę, że akurat trochę wrócę akurat do korzeni, czyli po prostu typowy Minecraft, bez dodatkowych rzeczy, po prostu czysty survival. I koniec tego gadania, zapraszam was na oglądanie. Jakby co, to nagrywam to trzymając telefon, bez stojaka, więc... Ale spokojnie, jakoś spróbuję nie ruszać. Zapomniałem powiedzieć, że gram jakby co na PlayStation 4 Slim w wersję Bedrock Edition, więc co, stworzyłem nowy świat i zacząłem kopać drewno. Zrespiłem się na górzystym biomie, na którym był las, więc no, sporo drzew, dlatego zacząłem zbierać drewno. Później zabijałem krowy. Rest in peace. Po zebraniu kamienia zacząłem akurat craftować swoje podstawowe itemy oraz piecyk, żebym miał więcej jedzenia. Chodzi mi o to, że po prostu będę przepalał i takie oszczędzanie, można powiedzieć. Zacząłem wspinać się na górę, żeby zobaczyć po prostu, czy są jeszcze na niej jakieś moby akurat. No i później bym chciał zejść do cave'a, bo na takich górzystych terenach często występuje Deep Dark, w których występuje Ancient City, w których występuje Warden. Zobaczyłem spory węg żelaza, który wykopałem. A nie, chwila, to jest węgiel, znaczy żelazo też było. No i akurat, no, zacząłem je zbierać. Proste, kto by nie wziął darmowego żelaza. Po tym, jak już zebrałem trochę więcej żelaza i jedzenia, postanowiłem pójść do cave'a, jednak postanowiłem, że poczekam, aż wszystko mi się przypali, żebym miał akurat już zrobione całe jedzenie. I udało mi się zdobyć całego żelaznego seta. Zajęło mi to z jakieś 20 minut, więc źle nie jest. Zrobiłem wiadro i czekałem, aż mi się reszta żelaza przepali.
Przy okazji zaksplorowałem żelazną siekierę i kilof. Starałem się nie zginąć, ponieważ nie chciałem iść kilkaset kratek akurat do miejsca mojej śmierci, zwłaszcza gdzie było w sumie ciemno, czyli jaskinia. Bo znalazłem sporego cave'a, do którego zeszłem i mając dużo pochodni zacząłem wszędzie iść szybko, żeby mnie nic nie zabiło. Szedłem jeszcze głębiej, żeby akurat zdobyć trochę diamentów. Miasta Deep Dark mi się nie udało znaleźć, ale przynajmniej akurat miałem sporo żelaza. Znalazłem moje pierwsze diamenty. Hurra! Teraz tylko się posilić trochę ostatnimi stekami i wykopać. Jeden diament. Nie było więcej.
Dlaczego?
Trochę więcej diamentów później. Mówiłem? Mówiłem, że więcej. Bo aż dwa dodatkowo. A później mnie prawie zabił szkielet. I znalazłem kolejne diamenty, aż skończyłem z 8 diamentami. Niezły wynik, trzeba przyznać. Później byłem dosłownie w czarnej dupie, bo nie miałem pochodni, nic nie widziałem za bardzo i atakował mnie duży slime oraz zombie akurat, więc miałem przesrane też, bo byłem w dziurze, w której wcześniej kopałem diamenty. Starałem się szybko skraftować jakąś przynajmniej jedną pochodnię, żeby akurat mi się udało jakoś przeżyć. Oczywiście bym bez tego przeżył, ale wolałem więcej widzieć. Udało mi się i musiałem szybko akurat myśleć. Starałem się założyć spodnie, które wcześniej zgubiłem przez nerwy akurat, bo wiecie, atakowało mnie sporo potworów, więc po prostu przez przypadek wyrzuciłem je. Później, jak już miałem dosyć kopalni, wyszedłem na zewnątrz i akurat tutaj możecie widzieć, jak akurat wychodziłem na górę. Zajęło mi to w sumie 5 minut. Wreszcie mi się udało, ale na powierzchni niestety była noc, więc musiałem ją przeczekać, bo żadnego łóżka nie miałem niestety.
I kopałem węgiel. Przy okazji znalazłem akurat portal do Netheru akurat, więc na plus. Postanowiłem go szybko zlutować i też zdobyć dwa bloki złota z niego. Prawie mnie zabił Creeper, tutaj wiedźma jest, która mnie później rzuciła Poisona. Jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz. O, właśnie teraz. Później akurat prawie umarłem. Serio, czemu te poisony akurat tyle trwają? Ale ostatecznie udało mi się uporać z sytuacją śmierci i życia. Znaczy, po prostu prawie umarłem. Był dzień trzeci na tym świecie i postanowiłem wreszcie portal zrobić akurat. Po prostu wykopać te bloki i obsydian, bo miałem już diamentowy kilof. I to był pierwszy odcinek tej nowej serii. Napiszcie w komentarzach, jeśli akurat nie są wyłączone, jak wam się on podobał. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia. A ja idę montować to coś. Pa. Lubię lisy.